Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry The Forest. W <clears throat> dzisiejszym odcinku będę kontynuować budowę mojego domu. Jak widać, zostały mi tutaj do ukończenia ściany, więc tematem dzisiejszego odcinka również będzie budowa ścian. Niestety jest taki problem, że po najnowszym patchu nie odrosły drzewa. Co myślałem, że się jednak stanie. Gdybym wiedział, że się tak nie stanie, to bym przygotował tutaj na przykład w magazynach trochę kłód. No ale byłem pewien, że odrosną drzewa po najnowszym patchu, co się niestety nie stało. I również z racji tego, że odcinek muszę nagrywać na szybko, z braku czasu, to no nie miałem czasu przygotować tych kłód w magazynie, więc dzisiaj troszeczkę będzie latania z tymi kłodami. No ale naprawdę myślałem, że jednak one odrosną w tym patchu. No więc nie pozostaje mi nic innego jak po prostu ścinać te kłody, ścinać te drewno, te drzewa tutaj i później tylko nosić kłody z no trochę dalszego już dystansu w celu budowania ścian. Wybaczcie mi też może jakąś taką lekką chrypę, ale ja to bardzo często tak mam, że już jest przełom tej zimy i wiosny, już jest początek wiosny, a właśnie dopiero wtedy ja zaczynam jakoś chorować. No nie wiem czemu, co tak jest. Nie wiem, co jest tym spowodowane. Dlatego wybaczcie mi ewentualną lekką chrypę. Dobra, co w ostatnim patchu dodali? No w sumie listę zmian tradycyjnie wrzucę wam, przetłumaczoną na język polski wrzucę wam w opisie do filmiku. Ja do zmian takich największych to mogę zaliczyć zmienienie wyglądu menu, co wam zaraz pokażę zresztą. Menu opcji właściwie. Zobaczcie, tak teraz wyglądają ustawienia graficzne. Wyglądają zupełnie inaczej. Zresztą możecie zobaczyć nawet, jakie ja mam ustawienia graficzne. Takie, można powiedzieć, niskie, średnie, z racji tego, że mam słaby komputer. Ustawienia rozgrywki też tutaj mamy teraz ustawione. Tutaj one się znajdują, wcześniej były w ustawieniach graficznych, te na przykład wyłączenie HUD-a i tak dalej. I ustawienia klawiszy, no klawiszologia tutaj też jest. To jest coś nowego akurat. No więc dobrze, że twórcy sprawiają, że menu jest, że wygląda lepiej, że jest bardziej przyjazne, no bo jednak te poprzednie menu to było takie strasznie toporne, takie no zrobione na szybko, aby było. Twórcy się chcieli skupić na innych elementach rozgrywki, a HUD-a, czyli te kosmetyczne zmiany zostawić na sam koniec. No w sumie nie ma się co dziwić. W końcu premiera tej gry już jest teoretycznie coraz bliżej.
Gdyż, no właściwie ona początkowo to już miała wyjść w listopadzie zeszłego roku, słuchajcie. Takie były pierwsze informacje o premierze. Listopad zeszłego roku, czyli wow. Trochę im nie wyszło, co nie? Ale według ostatnich informacji to premiera ma być w czerwcu. No ale wiadomo, jak to bywa z grami z Early Access, to się może zawsze zmienić. Niestety. Kto wie, czerwiec może być, a może się okazać, że to nie będzie czerwiec, tylko jeszcze jakiś lipiec albo sierpień, albo i nawet wrzesień, no bo to... Ach, niestety tak to jest z tymi grami. Ciągłe opóźnienia i tak dalej, a już z grami właśnie z Early Access, czyli wczesnego dostępu na Steamie, to już jest w ogóle jakaś tragedia, jeżeli chodzi o te premiery. Mogą się opóźnić nawet o rok, no bo nawet takie duże gry od dużych deweloperów wysokobudżetowe się potrafią opóźnić o rok. Przykładem jest chociażby Dying Light. A co dopiero taka mała właśnie gra jak The Forest. No dobra, jak widać, muszę tutaj kontynuować budowę tych ścian. Aczkolwiek jest jedna rzecz, o której pomyślałem dopiero poza odcinkiem, już po nagraniu poprzedniego odcinka i przed nagraniem tego. Jest jedna głupia rzecz, jaką zrobiłem. Otóż chodzi mi o tą tutaj ścianę. Dlaczego? Dlatego, iż tak naprawdę nie powinienem jej jeszcze budować, a wręcz zrobić tu sobie schody. Nie planuję wejścia do domku z tej strony, ale jak później zacznę budować jeszcze jeden poziom ścian w górę, a później jeszcze strop i tam kolejne piętro tego budynku, to z tej strony jest dużo drzew. Jakbym chciał tutaj ścinać, to bym musiał chodzić, słuchajcie, tutaj, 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 tędy, no i dookoła i bym musiał je nosić. Póki trwałaby budowa, to powinienem tej ściany nie budować i tu zrobić schody. No na razie jeszcze nie jest z tym aż taki problem, ale być może później sobie ją wyburzę. Będę musiał ją wyburzyć i zbudować tutaj schody w celu, no po prostu dostarczania materiału, że tak powiem, a później się z powrotem tą ścianę odbuduję. No niestety jest taki problem, że ona teraz tutaj jest ładnie wpasowana, bo ja to zrobiłem te automatyczne dopasowywanie, a później jak ją zbuduję, to może być krzywo czy coś, ale się zobaczy. To później, na razie muszę dokończyć budowę tych tutaj ścian. Kurde, ale mnie ta chrypa wzięła. Wybaczcie, co poradzę. Ale nie mogę też z tego powodu przestać całkowicie nic nagrywać.
Też z reguły odcinki z The Foresta no, pojawiały się w sobotę rano, czy coś w tym stylu. Podejrzewam, że ten odcinek to raczej się w sobotę rano nie pojawi. No mówię, z braku czasu do nagrania jego niestety. Ale tak czy siak raczej w sobotę się powinien znaleźć na kanale. No dobra, już widzę, że tutaj można powiedzieć, że ściany już są na ukończeniu. No, zajączek, mam dzięki temu skórę i trochę mięsa. No, jeszcze trochę. W sumie zastanawiam się, czy w ogóle budować jak na razie tą tutaj no tą ścianę z drzwiami. Nigdy nie wiadomo, czy ja tutaj... Nie no, w sumie dobra, buduję to. W razie czego się ewentualnie zburzy. Nie wiem. Ja zawsze lubię na zaś pewnych rzeczy nie robić. Choć czasami nie mam racji. Kurczę, no mam nadzieję, że w kolejnym patchu odrosną te drzewa, bo jednak... No ja tu wytnę całą okolicę budując ten dom. Ale niestety najnowszy patch jest chyba za 19 czy tam 18 dni, więc... Kurde, trochę trzeba będzie poczekać. Jako już za tyle dni, to być może będzie to duży patch. Bo to jednak dość dużo dni jest. Dobra, słuchajcie, czyli... No, pierwszy tutaj poziom tych ścian jest ukończony. Pora zbudować je troszeczkę wyżej, bo no jakbym tutaj zrobił strop, to moim zdaniem by to było za nisko. Nie mógłbym tu nawet skoczyć, a nie chcę aż takiego ciasnego domku. Dlatego chyba sobie zrobię jeszcze jeden poziom ścian. Ja się po prostu podwyższę te ściany trochę w górę. O! No zobaczę, co z tego wyniknie. O, bardzo ładnie, to mi się podoba, słuchajcie. Teraz to wygląda fajnie. No, no, no. Fajne jest czasami, słuchajcie, te automatyczne dopasowywanie. No i okej, teraz można jeszcze nie budować, jeszcze nie. Teraz ja sobie pomyślę nad oknami. Gdzie by tu wstawić okna? No, co prawda te tutaj okna są też zrobione po to, żebym ja sobie mógł podejść i aha, dobra, w przyszłości oczywiście podejść, aha, tu są kanibale, coś takiego, aha, dobra, widzę je.
One są zrobione w tym celu te okna, żebym mógł patrzeć przez nie oraz żeby doświetlały mój domek. No ale te tutaj okna to już będą w celu tylko i wyłącznie doświetlania, bo nie będę w stanie przez nie wyjrzeć, więc trzeba jakoś mądrze zaplanować. Ja bym zrobił sobie okienko tutaj nad wejściem. Gdzie by jeszcze tutaj zrobić? Może tutaj, żeby było tak... Żeby to troszeczkę inaczej wyglądało. Ha, a tutaj gdzie? No załóżmy, że tak będą te okienka nowe. No tutaj niestety nie mam okna, bo jakoś mi tutaj nie pasowały te okna. W razie wyjrzenia to będę musiał po prostu wyjść za drzwi i zobaczyć. A właśnie, dobrze zrobiłem zamek w drzwiach? A, dobrze zrobiłem. Po prostu będę mógł zamykać drzwi na noc i... No i tyle, pa pa. Do widzenia, kanibale. W przyszłości, na razie na czas budowy mam ich wyłączonych, żeby mi po prostu... No nie przeszkadzali, bo bądź co bądź, ale życie uprzykrzać to oni potrafią. Dobra, teraz wykorzystam te kłody, co tutaj mam, ścięte. No i pora budować dalej ściany. No, dobrze, że nie muszę skakać, aczkolwiek tutaj to chyba będę musiał skakać, żeby to zbudować. Albo wchodzić tam do domku. Ale kurczę, już to mi się, słuchajcie, zaczyna powoli podobać ten domek. Naprawdę dobrze, że zacząłem jego budowę, bo będzie to wyglądać naprawdę fajnie. Ale jest to też duży projekt, no mówię się, trochę to... Największy mój projekt w ogóle chyba przez całą moją grę w grę The Forest. Coś, co składa się z aż tylu kłód. I coś, co zajmie aż tyle odcinków. Bo to jeszcze z kilka odcinków zajmie mi budowa tego domku. Ale myślę, że będzie warto. Później kolejne odcinki zajmie jeszcze... O, piórko. Dobra, dobrze, przyda się do ścian. Nie, Boże, do ścian już mi tylko ściany w głowie normalnie, bo cały czas buduję te ściany w tym domu. Przyda się do robienia strzał. Właśnie, dokładnie. A później, słuchajcie, będzie ciekawie, bo jak już zbuduję domek, no załóżmy dom będzie już w stanie surowym, to trzeba będzie zrobić troszeczkę... Coś tu było. Coś tu widziałem. Coś mogłem chyba podnieść.
No, może mi się wydawało. Później jak już domek będzie no ukończony, można powiedzieć w stanie... No bij tego ptaka, bo chcę pióra. O, widzicie, ładnie. Będą strzały w przyszłości na jakieś polowanie. Jak już ukończę ten domek, to trzeba będzie zrobić jego udekorowanie, że tak powiem. Trzeba będzie urządzić jego wnętrze, żeby to było i funkcjonalne, i żeby po prostu ładnie wyglądało. Więc mówię, ten domek pochłonie naprawdę dużo czasu i dużo pracy. No, a w przyszłości też raczej myślę, że wokół niego zbuduję jakiś mur obronny. No dlaczego? Dlatego, że jest to taka duża budowla, że nie mam ochoty, żeby w razie czego w przyszłości mi tutaj kanibale cokolwiek mieli zniszczyć. Dlatego trzeba będzie zbudować jakiś ostrokół. No i dopiero wtedy to już będzie w pełni skończone. Ale to już dopiero po skończeniu samego domku. Dobra, słuchajcie. Myślę, że będę musiał zakończyć ten odcinek w tym miejscu. No niestety chrypa strasznie mi się daje we znaki. O, czyżbym miał pełno mięsa? Ale to się... O, ale fajnie się to zachowuje, nie ma co. Fizyka, ragdoll to tutaj jest niezły. No masakra jakaś. Będę musiał zakończyć ten odcinek w tym miejscu z uwagi właśnie na chrypę i na to, że... No spodziewałem się, że te drzewa odrosną. Teraz znowu bym musiał gdzieś daleko latać. Poza odcinkiem chyba tylko wyburzę te ściany i zrobię tutaj schody. Poza odcinkiem, bo to jest taki mały zabieg. Nie wiem, może poza odcinkiem, przed tym następnym odcinkiem uzbieram sobie trochę drewna, być może uzbieram sobie trochę drewna w magazynach, żeby w następnym odcinku tak daleko nie latać po te kłody. No i po prostu znowu będę kontynuował budowę ścian. Tak więc w tym odcinku to już chyba byłoby wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć.